Patrzcie, jak wygląda koń, który się frustrował w boksie, bo koni już żadnych w stajni nie było, a on został sam. Zobaczcie, jak się zlał potem. Sam się nakręcał, szalał, wariował, walił w ściany. Musiałam trochę z nim wyjść, bo no toż by boks rozwalił. Teraz widzi konie i jest całkiem spokojny. Chociaż jeden koń mógł zostać w boksie, to by był spokojniejszy. No tak, tak, o tobie mówię. Tak, o tobie. Zlałeś się potem, jakbyś się wykąpał. Dobrze, że słoneczko teraz wyszło. <clears throat> Ewidentny dowód na frustrację, że konie to zwierzęta stadne i tak się wkurzał, że zobaczcie, jaki mokry. Teraz jest na dworzu, widzi konie, kumpli tu i jest spokojny, całkiem inny koń. A tamto fisiował. No, stój ładnie. O, musisz wyschnąć troszkę, jak pojedziemy. No, jak pojedziemy? Taki mokry. Ty miałeś być mokry na terenie, a nie, po tere- nie przed terenem. Ty, dzikusie. Następnym razem poproszę, żeby zostawili ci jakiegoś towarzysza w boksie. To nie będziesz tak fisiował. No. E, tu! Dobrze, że nie pada, słoneczko wyszło. Jeszcze godzinę temu to lało.